Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego niebo objąć nie może. Ja proch mizerny przed Twą możnością, z wojskiem aniołów klękam z radością. Ja proch mizerny przed Twą możnością, z wojskiem aniołów klękam z radością.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Dzisiejszą uroczystość ciała i krwi Chrystusa obchodzimy, którą obchodzimy, przeżywamy rocznicę pierwszej Komunii Świętej klas czwartych. Witam także klasy trzecie uczestniczące w tej Eucharystii, a następnie w procesji, którą po mszy świętej będziemy przechodzić ulicami miasta. Dzisiejsza uroczystość przypomina nam, że Eucharystia towarzyszy nam w drodze. Co niedziela możemy tu przychodzić i poczuć bliskość Boga, który sprawia, że w obcym i czasami trudnym świecie będziemy mogli czuć się jak u siebie w domu, bezpieczni i prowadzący mocną ręką Boga. Teraz zapraszam przedstawicielkę klasy czwartej, Nataszę, do wprowadzenia w dzisiejszą Eucharystię klas czwartych w rocznicę ich Komunii Świętej pierwszej.
Minął rok. Dzisiaj świętujemy pierwszą rocznicę pierwszej Komunii Świętej, naszego pierwszego spotkania z Panem Jezusem w Eucharystii. Był to dzień wielkiej radości dla nas, naszych rodzin i całej parafii. Pamiętamy tamte wspaniałe dni i chcemy je dzisiaj odnowić w naszych sercach. Przychodzimy dziś do Pana Jezusa z dziękczynieniem w sercu za cały, Jego, za cały rok Jego szczególnej obecności w naszym życiu. Chcemy szczególnie podziękować za każdą Komunię Świętą, pokarm na drodze do wieczności i za dar miłosierdzia Bożego w sakramencie pokuty, dzięki któremu mogliśmy często spotykać się z Jezusem w Eucharystii.
Stańmy teraz przed Bogiem z pokorą i ze skruszonym sercem, prosząc Go o szczere przyznanie się do naszych przewinień i łaskę Jego miłosierdzia. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie Nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwale Boga Ojca. Amen.
Módlmy się. Prośmy o Boże błogosławieństwo, szczególnie dla klas czwartych, które przeżywają swoją rocznicę pierwszej Komunii Świętej. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Księgi Rodzaju. Melchizedek, król Szalemu, wyniósł chleb i wino, a ponieważ był on kapłanem Boga Najwyższego, błogosławił Abrama, mówiąc: Niech będzie błogosławiony Abram przez Boga Najwyższego, Stwórcę nieba i ziemi. Niech będzie błogosławiony Bóg Najwyższy, który w Twe ręce wydał Twoich wrogów. Abram dał mu dziesiątą część ze wszystkiego. Oto słowo Boże.
Jesteś kapłanem, tak jak Melchizedek.
Jesteś kapłanem, tak jak Melchizedek.
Rzekł Pan do Pana mego, siądź po mojej prawicy, Aż uczynię Twych wrogów podnóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła z Syjonu. Panuj wśród swych nieprzyjaciół.
Jesteś kapłanem, tak jak Melchizedek.
Jesteś kapłanem, tak jak Melchizedek. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiąg i tego nie odwoła. Ty jesteś kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka.
Jesteś kapłanem, tak jak Melchizedek.
Jesteś kapłanem,
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, ja otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, w której został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy, połamał i rzekł: to jest ciało moje, za was wydane, czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie, skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc: kielich ten jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie, na moją pamiątkę. Ilekroć bowiem spożywacie ten chleb i pijecie kielich, śmierć Pana głosicie, aż przyjdzie. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus mówił tłumom o Królestwie Bożym, a tych, którzy leczenia potrzebowali, uzdrawiał. Dzień począł się chylić ku wieczorowi. Wtedy przystąpiło do niego dwunastu, mówiąc: odpraw tłum, niech idą do okolicznych wsi i zagród, gdzie mogliby się zatrzymać i znaleźć żywność, bo jesteśmy tu na pustkowiu. Lecz on rzekł do nich: wy dajcie im jeść. Oni zaś powiedzieli: mamy tylko pięć chlebów i dwie ryby. Chyba że pójdziemy i zakupimy żywności dla wszystkich tych ludzi. Było bowiem mężczyzn około pięciu tysięcy. Wtedy rzekł do swych uczniów: każcie im rozsiąść się gromadami, mniej więcej po pięćdziesięciu. Uczynili tak i porozsadzali wszystkich. A on wziął te pięć chlebów i dwie ryby, spojrzał w niebo i odmówiwszy nad nimi błogosławieństwo, połamał i dawał uczniom, by podawali tłumowi. Jedli i nasycili się wszyscy, a zebrano jeszcze z tego, co im zostało, dwanaście koszów ułomków. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Cieszę się, że czwarta klasa jest w komplecie, chyba w komplecie, podczas dzisiejszej pierwszej rocznicy od pierwszej Komunii Świętej, bo możemy sobie przypomnieć, czym jest Eucharystia. Szybko rosną, widać. Już wszyscy są bardzo duzi, a niedługo to jeszcze będą więksi. I jak pójdą do średniej szkoły, to posmakują trochę świata. Bo średniej szkoły nie ma w Bobrownikach. Czy jest?
Bartek, nie wiesz, czy jest średnia szkoła? Jest średnia szkoła w Bobrownikach? Nie ma. Trzeba będzie wyemigrować. Dokąd? Gdzie? Do Włocławka albo do Lipna albo do Torunia, może jeszcze dalej. No, a wraz z emigrowaniem do wielkiego miasta będzie to doświadczenie spotkania ze światem. A w świecie nie zawsze czujemy się tak jak w Bobrownikach. Nie? Bo w Bobrownikach czujemy się dobrze, nie? To jest nasze miejsce, swojsko. Nie powiedział, że tak jest. I Pan Jezus, kiedy spotkał się na pustyni z ludźmi, to jak oni mogli na pustyni się czuć? Dobrze u siebie w domu, czy raczej obco i nieswojo? Jak się mogli czuć? Dobrze mogli się czuć?
Obco.
Obco. I dlatego, kiedy już wieczór zapadał, to uczniowie przyszli i mówią, tu na pustkowiu nie ma miejsca, żeby się zatrzymać i spożyć posiłek. Niech idą gdzieś do wiosek i tam znajdą miejsce, gdzie będą mogli się zatrzymać. Ale Pan Jezus powiedział, to nie jest dobry pomysł. Dlaczego? A czy ich przyjmą w tych wioskach gościnnie, życzliwie? I pomyślą, o, jacyś obcy zaproszą w gościnę? A wy, gdyby tutaj przychodziła jakaś, jacyś ludzie szukający miejsca na nocleg, wasze rodziny by przyjęły was? Przyjęły ich? Nie za bardzo. Czyli nasze domy są gościnne dla swoich, nie dla obcych. Dla swoich A które dziecko w swoim domu czuje się obco? One jeszcze czują się u siebie, nie? Ale jak będą mieli dwanaście, trzynaście lat, czyli będą nastolatkami, o nastolatki w swoim domu już nie czują się swojsko. Dlatego uciekają. Rower, piłka i z domu. Bo w domu własnym nie za bardzo się dobrze czujemy. Zwłaszcza gdy mama krzyknie, jakie stopnie na koniec roku? Mógłbyś się lepiej uczyć. A gdy czasami są kłótnie w domu? Dobrze się czujemy zawsze w domu? Dom jest takim miejscem, gdzie jesteśmy u siebie. Nie ma żadnego zagrożenia. Nie. I dlatego Jezus mówi, to odesłanie ich do domów, gdzie w wioskach, miasteczkach mieliby znaleźć zatrzymanie i posiłek, jest złym pomysłem. I dlatego mówi, każcie im się rozsiąść. Wydajcie im jeść. Czyli pokazuje, na, pokazuje nam, że Eucharystia jest takim miejscem, gdzie możemy poczuć się u siebie. Ale nie dlatego, że mamy dom, mamy stół, na którym możemy, możemy y, urządzić jakiś posiłek dobry. Nie zawsze tak jest. Jedna